Siemanko, miło was widzieć w całkowicie normalnym Minecrafcie, w którym w końcu nic nie może nas zaskoczyć, ponieważ dzieje się tutaj kompletnie nic. Jak zwyczajny gracz kopię sobie drewno, a zaraz z tego drewna zrobię sobie crafting, potem jakieś narzędzia, no i wiadomo, kurde bele, zabiję smoka, no bo to jest normalna kolej rzeczy. No bo przecież kompletnie nic nie może mnie tu zaskoczyć, co nie? Nie ma żadnej dookoła dziwnej rzeczy, która ryła mi banie, więc no wygląda na to, że to jest normalny Minecraft, co? Okej, tego nie było w scenariuszu. Co to niby jest? Spokojnie, żelazny, to tylko wielki crafting, takie rzeczy występują normalnie w Minecrafcie, to nie jest nic dziwnego, dlaczego z niego wyleciało? Ile? 27 craftingów! To nie jest normalne, całkowicie to przyznaję, ten Minecraft jest jakiś chory. Nie wiem, kiedy dodali coś takiego, ale wygląda to... <laughs> Wygląda to niesamowicie. Mogę się na tym podsadzić? O, mogę, lol! Nie no, jeśli to w całości działa tak jak widzę, to jestem ustawiony do końca życia! Czas znaleźć diaksy! Jak to nigdy nie było takie proste, no nie muszę kopać, a sorry, jednak to muszę, to zapomniałem, że węgiel to nie są takie bloki, jak myślę. Chciałem wykopać jeden węgiel, potem go postawić i wykopać, ale to z tego co widzę nie wyjdzie tak jak myślałem. No cóż, życie! Chciałem powiedzieć, że bardzo mi przykro z powodu, że mam tylko dwa drewna i musiałbym normalnie iść już kopać gdzieś do góry kolejne, ale zapomniałem, że wystarczy je postawić i zniszczyć i już będę miał ich 28! Voila! Piękne! To jest po prostu najcudowniejszy mod, jaki istnieje. I moim celem dzisiaj wcale nie jest znajdowanie diaksów, bo ja jestem w tym mistrzem i jak dobrze wiecie, zrobię to w najbliższe 2 minuty. Chociaż i tak przecież nie zrobię sobie nieskończonych diaksów, bo nie mam silk toucha, więc nie wykopię rudy. O nie, chyba że! Okej, mam plan, to będzie dobre, pod warunkiem, że nie umrę. A taka możliwość jest całkiem bardzo prawdopodobna! Ała, ała, o nie! Co ja zrobiłem? Proszę! <laughs> Koniec z tym! Chciałem postawić jeden blok na tej lawie, ale zapomniałem, że każdy blok, który stawiam, ma wielkość 3 na 3, więc nawet bym go tam nie postawił. Jestem głupi! Nie no, drodzy państwo, przyzwyczaiłem się już, zamiast zrobić takie nieodpowiedzialne rzeczy, zajmijmy się poważnymi rzeczami. I nie mówię tu o nieskończonej farmie diamentów, bo to mnie nie obchodzi, to jest zbyt trudne na moje rejony. Na moje rejony, co ja powiedziałem, to nie ma sensu. Zrobimy coś, czego zazdrościć mi będzie każdy na tej planecie. O tak, ciebie potrzebuję, maleńki, ale więcej niż jeden. To jest plan życia, rozwalę tę grę. Ała, pomocy, chciałem stąd wyjść, utknąłem w bloku. Nie wiem, gdzie jest wyjście. Nic nie widzę, przede mną są tylko dwa ogromne koble. Ej, a tak w ogóle, czy ja w tym odcinku jeszcze nie zebrałem łapki w górę? O nie, jak tak można w ogóle? Słuchajcie, sprawa jest prosta. Zostawiacie łapkę w górę, no bez gadania, no kurde bele, co my się tu będziemy w ogóle kłócić, nie? Ten ogień ma wielkość prawie mnie. Ogólnie ten piecyk jest na tyle duży, że ja bym się w nim zmieścił. A może spróbuję tam jakoś wejść, jakoś się tam przycisnąć sekundę? A, nie da się! Wow, ale co jest? Trochę przykro. Myślałem, że jak zniszczę piecyk, w którym przepalałem 5 żelaza, to wypadnie z niego 5 żelaza razy 27, bo w sumie w każdym piecyku, które było w tym miejscu, się coś przepalało, ale jednak to jest przemyślane. To nie jest takie głupie, jak myślałem. Za to mój plan zawładnięcia Minecraftem jest nadal aktualny. Wystarczy wziąć crafting, wziąć żelazo i voila! Jesteśmy na to gotowi! Panie i panowie, Minecraft jest nasz. Patrzcie na to! Jestem z siebie serio dumny. A co się stanie, jak zrobię z tego całą wieżę i zniszczę całą tą wieżę? Ile staków tego tu będzie? Okej, słuchajcie, oto wieża zrobiona z 27 bloków Żelaza! I teraz z każdego z nich wypadnie kolejne 27 bloków, co dzięki prostej matematyce pozwoli nam wyliczyć, że powinno wypaść nam z tego około dużo bloków. <laughs> 27 razy 27 to 729! Co ja mam zrobić z 700 blokami żelaza? Przecież razy 9 to będzie z 7000. Okej, spoko, mam plan. To nie trwało długo. Czy ja mogę sobie włączyć Creative'a? Dziękuję bardzo. Panie i panowie, to idealny czas na zbudowanie wielkiego zamczyska. To nie jest normalne, że możecie budować z prawdopodobnie największych bloków, jakie istnieją w Minecrafcie, także wykorzystajmy tą sytuację i zbudujmy z tego ogromny, żelazny zamek. Ej, czy szyby też tak działają? Hop, o, nie, <clears throat> okej. Dlaczego nie ma wielkich szyb, no? A szkło, proszę, no kurde, ej, no nie, no! Przykro mi trochę teraz, no. Miałem taki dobry plan i co, i gucio? To jest chore, wygląda na normalny zamek, ale nie, ten zamek jest wielkości, a nawet nie wiem jakiej. Fajne rzeczy, panie żelazny, się w tym twoim Minecrafcie dzieją. Chwilę, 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 właśnie naszedł mnie przegenialny pomysł. Dlaczego ja tego jeszcze nie sprawdziłem? Panie TNT! <clears throat> Co jest to mnie tak? Halo, przepraszam bardzo. Dlaczego jesteś normalnej wielkości? Co jest z tobą nie tak? Dlaczego ty mi to robisz? Teraz to mi się naprawdę przykro zrobiło. Sprawdźmy chociaż, jak teoretycznie wybuchałoby TNT takiej wielkości jak wszystko inne. Dawaj, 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 wybuchaj! 3, 2, 1, wow! Dobra, to byłoby niesamowite, czemu to nie istnieje? Ej, ja w sumie jak spróbuję wysadzić ten taki wielki blok, to co się z nim stanie? On się rozpadnie tak normalnie, czy się rozpadnie na 9 części, czy na 27? Przepraszam bardzo. Proszę mi wyjaśnić tą tajemnicę, okej, już wszystko rozumiem. To było bardziej do przewidzenia niż myślałem. Wow, ałaj, ale prosto jest w tym umrzeć, lol. Czajcie, że możecie zakończyć swoje życie w wielkim diamencie. <laughs> O nie, to będzie dobre do kolejnej listy śmierci. 3, 2, 1, już po mnie! Udusiłem się właśnie w wielkim diamencie. To brzmi jak najbardziej potrzebna śmierć świata. Ej, serio, jakbym miał jakoś umrzeć, to w sumie uduszenie się w diamencie brzmi całkiem mądrze. Rip żelazny.pl. Zginął bogato. Jeszcze znicz, no i pięknie. Szkoda, że tabliczki w ogóle nie są takie wielkie. To byłoby piękne. To co, teraz jeszcze lista najdziwniejszych śmierci? Pozycja numer 13. Przez utknięcie w wielkim diamencie. Jakkolwiek to nie brzmi, to jest prawdziwe. Tak samo jak przez aksolota w rosyjskim czołgu. I przez utonięcie w mleku. Ej, brakuje mi tu jeszcze utonięcia w sikach. Robiliśmy to kiedyś, ale no, nieważne. <clears throat> Wolę tego nie wspominać. Dziwnie tak się przylatuje koło tych wielkich bloków. Nie no, normalny widok, nie? Craftingi wielkości drzew, zamek o wielkości w ogóle nie wiem jakiej. Ten Minecraft jest chory. To w sumie jest dobry patent na zabijanie potworów. Znaczy, to ten villager to akurat nie jest potwór, ale co z tego? Można go zabić tak czy siak! Jak to jest łatwiejsze niż normalne walczenie, co jest? Hono tu creeper! Mamy creeperka, kładziemy to i już po gościu! Kurde, co 5 sekund znajduję inne właściwości dla tego niesamowitego moda. Może to wszystko ma jednak jakiś sens. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym koksem. Obsydian jest wielkości takiej, jak widać. To oznacza, że możemy zrobić prawdopodobnie największy portal, jaki istnieje. Hop, sasa, hop, sasa. Nie wiem, co to było, nie pytajcie. Ale podpalamy go i lecimy z tym koksem. 1, 2, 3 portale w środku. No way, co jest? Co jak zniszczę teraz? O nie, Przepraszam, nie chciałem tego robić, to było w sumie do przewidzenia. Mogę w ogóle utknąć w portalu, świetna zabawa. No, tak dobrze się jeszcze nie bawiłem nigdy, co ja mam teraz zrobić, halo, bo ja mam nie, ja mam creative'a, zapomniałem. Chciałem zrobić wielkie drzewo, ale <laughs> o nie, jak to okropnie wygląda. Co poszło nie tak? Wow, w ogóle czajcie, że woda też tak działa? Chwilę, chwilę, czyli będąc na survivalu, biorąc jedno wiaderko wody, tak naprawdę dostaję ich 27. Wspaniały jest ten mod, naprawdę wybitny, przemyślany i totalnie odjechany. Rymowanki były w zestawie, przepraszam. O nie, dlaczego to nie działa tak, jak myślałem? No cóż, nie wszystko w życiu jest idealne. Płotki też idealne nie są. Wydaje mi się więc, że wycisnęliśmy dosłownie wszystko, co się dało z tego moda. O nie, <laughs> o nie. <laughs> Co jest? To jest okropne. Czuję się jak mrówka przy tym stole do zaklęć. Dlaczego on też nie jest wielki? Dobra, koniec z tym. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Zostawcie koniecznie z tyłu łapkę w górę i dzwoneczek i pamiętajcie, że jutro o 9:00 kolejny odcinek, więc subskrybujcie koniecznie i dzwoneczkujcie, żeby nic was nie ominęło. Wbijcie też na sklep Instagrama, inne rzeczy, macie linki w opisie. Papatki, siema! Serio, dobranoc, nie żartuję, już możesz iść, także do widzenia. Wcale zaraz nie będzie jakiejś dziwnej końcówki, w której pojawią jakieś dziwne rzeczy. Po prostu wyjdź z tego odcinka. No, <clears throat> już? Jeszcze nie wyszedłeś? No dobra, w takim razie wbij na jeden z tych dwóch odcinków, które widzisz przed sobą, albo poczekaj, aż zadzwoni mój budzik, bo właśnie go ustawiam. Chwilę, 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 chwilę. O, już chwilę. Dzwoni. To znak, że masz już być. To jest mój budzik. On tak se dzwoni. Tak w sumie nagrywam to o 23:50, więc jestem głupi. Przepraszam wszystkich sąsiadów, którzy to słyszą. Przepraszam.